Fantastyczny dzień dla polskiego kolarstwa, bo po trzydziestu latach, kiedy to Czesław Lang w Moskwie zdobył medal wyścigu ze startu wspólnego, po trzydziestu sześciu latach znów mamy medal Igrzysk Olimpijskich na szosie. Coś pięknego, tak, bo to, jak pojechali dzisiaj nasi panowie, zasługuje na wielkie słowa uznania. Rafał Majka, fantastyczny wyścig. Przede wszystkim trzeba podkreślić tytaniczną pracę, jaką wykonali pozostali zawodnicy. Michał Kwiatkowski praktycznie od początku wyścigu w ucieczce przez dwieście kilometrów. Później jeszcze to, co zrobił, został do drugiej grupki, żeby dociągnąć, żeby połączyć, żeby pomóc Rafałowi. To, co robił też Maciek Bodnar, co robił Michał Gołaś. Wtedy, kiedy Rafał, kiedy Michał uciekał, oni osłaniali Rafała od wiatru, przeciągali go przez grupę, czyli maksymalnie pomagali tak, żeby Rafał mógł maksymalnie zaoszczędzić energię na końcówkę. To się udało. Fantastycznie pojechała cała drużyna. Ja to będę podkreślał do znudzenia, że my mamy jedną z najlepszych drużyn na świecie, gdzie e, mamy dwóch świetnych kolarzy, Rafał Majka, Michał Kwiatkowski. Jeden był mistrzem świata, wygrywa wielkie wyścigi na świecie. Rafał Majka przed chwilą jeszcze niedawno cztery razy stał na podium wyścigu Tour de France, wygrywa klasyfikację najlepszego górala. Jeżdżą w różnych drużynach, ale w momencie, kiedy zakładają koszulkę biało-czerwoną, tworzą jeden wspaniały team, który nazywa się Polska. To jest coś niesamowitego.